Tier lista dni tygodnia. Dobra, zacznijmy od najprostszych. Poniedziałek F tier. Czy ja coś muszę tu... Poniedziałek, czy ja coś muszę doczyć? To jest F tier. Mogę ci udowodnić. Plusem nie, ale chyba to tak jest. Wtorek. D tier. To jest ciągle zmęczony dzień. Czy ja coś muszę jeszcze tłumaczyć? Środa. C tier. Czwartek. Czwartek B tier. To będzie piątek. A tier pierwsza połowa piątka jest beznadziejna. No i sobota. Ta dzień wolny, więc można wszystko odłożyć na niedzielę. Niedziela. A tier. Wolne, ale to ciągle to się nie zrobię w sobotę.